Witam, chciałbym Wam dziś pokazać jedną z naszych budów, na którym pracowaliśmy w ostatnim czasie. Na obiekcie wykonaliśmy wszystkie instalacje sanitarne, czyli mamy wentylację, hydraulikę, ogrzewanie, odkurzacz centralny, chłodzenie. Ze względu na fakt, że wszędzie mamy zabudowy gipskartonowe i podwyższane sufity, chłodzenie płaszczyznowe wykonaliśmy w technologii suchej, czyli za pomocą płyt systemowych Rehau, gdzie mamy rurki zatopione bezpośrednio w gipskartonie. Mamy wykonany nasz strop aktywny, który będziemy wykorzystywać do chłodzenia. Jesteśmy w tej chwili na strychu, gdzie znajduje się nasza maszynownia wentylacji. Niestety zdążyła się trochę zakurzyć, ale pokażę, jak to wygląda. W środku, tu gdzie jesteśmy w tej chwili, w środku będzie pomieszczenie rekreacji, pewnie jakaś siłownia. Mamy niezależne nawiewy, jak i wyciągi z tego pomieszczenia sterowane za pomocą siłowników, czyli w momencie jak nikogo tu nie ma, możemy sekcję rekreacyjną zamknąć. W momencie jak mamy ruch, to wtedy wentylacja tego pomieszczenia jest uruchamiana automatycznie. Nasz obiekt obsługuje spora centralka. Jest to Versa 1300 z wymiennikiem oczywiście obrotowym. Bardzo fajna wydajność. Dodatkowo mamy nagrzewnicę kanałową, która jednocześnie pełni funkcję chłodnicy. Tu przychodzą nam zasilenia z kotłowni. Zostało już tylko spiąć i będziemy mogli i podgrzewać, i chłodzić powietrze nawiewane do domu przy użyciu pompy ciepła. Po całym budynku wentylacja rozprowadzana jest kanałami Zehndera. Takich rozdzielaczy jest tutaj kilka. Dodatkowo mamy wstępny filtr kanałowy plus filtr antysmogowy. Warto coś takiego dołożyć. Poprzez tę rewizję w przyszłości jesteśmy w stanie całą wentylację na obiekcie wyczyścić. Tu mamy spory rozdzielacz wyciągowy. Też w przyszłości możemy tę rewizję otworzyć i tymi kanałami wyczyścić całą wentylację na obiekcie.
Na obiekcie wykonaliśmy chłodzenie płaszczyznowe. Tu mamy dwa rozdzielacze na poddaszu, które odpowiadają nam za strop aktywny piętra. Natomiast na parterze jest jeszcze jeden rozdzielacz, który odpowiada nam za chłodzenie parteru. W tej chwili strop działa jako ogrzewanie. Ze względu na fakt, że mamy kotłownię uruchomioną tylko prowizorycznie i żeby przetrwać zimę, uruchomiliśmy strop jako grzewczy. Na ścianach ukryte w tynku mamy orurowanie, które również wykorzystywane będzie do chłodzenia. Tak to działa w tej chwili. Widać zarówno jak nasze ściany w tej chwili grzeją, jak i płyty gipskartonowe z ukrytym orurowaniem. W pomieszczeniach również mamy wydzielone sekcje chłodzące, czyli niezależnie każde pomieszczenie możemy chłodzić, jak i oczywiście grzać przy pomocy podłogówki, która również jest wszędzie.
Pokażę, jak to wygląda z dołu. Doskonale widać nasz grzejnik ścienny ukryty pod tynkiem. To jest jedna strona, jak i druga strona. W tej chwili, tak jak wspominałem, instalację chłodzenia uruchomioną mamy na ogrzewaniu, ale docelowe te wszystkie płaszczyzny będą nam chłodziły budynek. Dolny strop w tej chwili jest nieaktywny. Tej sekcji nie mamy podłączonej do ogrzewania. Natomiast to, o czym wspominałem, w tej chwili uruchomione jest ogrzewanie parteru. Wejdę na górę. Na dole uruchomione mamy ogrzewanie podłogowe. Doskonale widać, jak płyta anhydrytowa równomiernie się nagrzewa. Ciekawym rozwiązaniem odnośnie nawiewu powietrza są nawiewniki szczelinowe. Tu mamy taki przykład, montowane w zabudowie gipskartonowej. Zamiast tradycyjnych okrągłych anemostatów można wykonać takie nawiewniki zamawiane pod wymiar. Cena niestety nie jest tania, ale wyglądają bardzo fajnie.
W tej chwili brakuje już tylko czarnych prowadnic, które zasłonią nam te wszystkie śruby i elementy montażowe. O, w tym miejscu jest kawałek już zasłonięty docelowo, czyli zostaje nam tylko taka czarna szczelina i powietrze łagodnym strumieniem wprowadzane jest do pomieszczenia. Naprawdę bardzo fajna alternatywa dla tradycyjnych anemostatów okrągłych. O, tu mamy w garderobie tradycyjny anemostat, a tak wygląda nasza szczelinówka. Prace wykończeniowe w kotłowni powoli dobiegają końca, tak więc będziemy mogli wrócić i wykonać docelową kotłownię. W tej chwili mamy uruchomiony budynek prowizorycznie, tak żeby mógł przetrwać zimę, czyli mamy uruchomione ogrzewanie podłogowe na parterze i plus dwa stropy chłodzące, które w tej chwili działają jako grzewcze. Na budynku mamy sporo obiegów, czyli mamy tak: grzejniki, podgrzewanie podjazdu, <clears throat> podgrzewanie basenu, podłogówka parter, podłogówka piętro, stropy chłodzące, pompa wodna od rekuperacji, wspomaganie pompy ciepła z kotła gazowego. Na budynku wykonane już mamy dolne źródło pod pompę ciepła. Zajmowaliśmy się tym wcześniej. Mamy tu 4 sondy po 100 metrów, które w zupełności wystarczą nam na potrzeby tego budynku. Tym w skrócie zajmujemy się na co dzień. Jeżeli planują Państwo budowę swojego wymarzonego domu, zapraszamy do współpracy.